Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Przychodzę dzisiaj do Was z czytaniem, w którym sprawdzimy sobie, czym pięknym chce nas obdarować energia wyższa, los, źródło bezwarunkowej miłości. Z okazji Nocy Kupały. Kochani, Noc Kupały obchodzimy między 21 a 22 czerwca. Niektórzy mówią, że między 23 a 24. Ja osobiście wybieram przesilenie letnie z 21 na 22, ponieważ według mnie i według tego, co czuję, to jest ta prawdziwa, prawidłowa data. Oraz chcę też powiedzieć, moi kochani, że przesilenie letnie, czyli Noc Kupały, to jest święto miłości. To jest czas celebracji, to jest czas wysyłania życzeń do wszechświata. I kochani, życzenia, które stworzymy w tym czasie, które sobie napiszemy na kartce, które spalimy w ogniu, one się spełnią. Ponieważ wtedy mamy, moi kochani, najsilniejszą energię żywiołów, tak? Ze wszystkich dni w roku właśnie ten dzień i ta noc są najbardziej magicznym czasem. Dlatego też zapraszam Was do zamawiania świec intencyjnych, które możecie u mnie zamówić, ponieważ moc ognia tego dnia jest wyjątkowo silna. Kochani, no to zobaczmy, czym pięknym chce nas obdarować Wszechświat, Góra, Los. Zobaczcie, mam tutaj taki wspaniały worek właśnie, który no, przypomina nam o magii tańca. Magii tańca po zmroku. Okej, dobrze. Zobaczmy, jaka runa, czym pięknym chce nas Wszechświat obdarować. Kochani, to jest runa. Wow, wow, wow! <laughs> Iwaz, Gebo oraz Isa. Moi drodzy, ja powiem tak, jak ja to odczuwam. Iwaz to jest cis, to jest energia cisu, to jest energia śmierci, transformacji, bardzo dużej przemiany, również wglądów takich duchowych, pewnych przebłysków, jasnoczucia, jasnowidzenia, ale to jest taka energia bardzo transformująca. Energia Iwaz to jest, zobaczcie, tak jak cis. Cis to jest najbardziej takie silne oraz też najbardziej mistyczne drzewo, tak? I zawsze, kiedy mówimy o tej energii Iwaz, to mówimy o tym, że w naszym życiu są trudności, które my pokonujemy, z których my wychodzimy szczęśliwi, tak? Zupełnie przemienieni w powrocie do swojej przepięknej mocy. No właśnie, czyli kochani, jeżeli macie teraz taki czas, że jesteście w takiej energii być może jakiegoś smutku, jakiegoś zwątpienia, może właśnie macie jakieś przeszkody w swoim życiu, to tutaj jest powiedziane, że następuje szczęśliwe zakończenie problemów. Energia tego święta, jeżeli będziecie go celebrować, tak, i wysyłać marzenia i życzenia w ten czas, po prostu bardzo Wam pomoże zakończyć problemy. W ogóle zobaczcie sobie też, gdzie Wy macie te problemy, gdzie one są, gdzie się znajdują w Waszej przestrzeni i uwolnijcie to. Uwolnijcie to ze swojej przestrzeni. I tutaj jest powiedziane, że będziecie, kochani, w tym czasie mieć bardzo dobry kontakt z emocjami, będziecie wychodzić z energii chaosu, tak? I wychodzicie, kochani, wzmocnieni z tego czasu. Również zobaczcie, roślina, która jest powiązana z runą Iwaz, to jest roślina jaśmin. Jaśmin przyciąga miłość i pieniądze. Jaśmin też wywołuje prorocze sny, wizje, a zwierzę mocy, które jest przypisane runie Iwaz, to jest wiewiórka. Czyli zobaczcie, jak pięknie, jak pięknie, tak? I mamy, zobaczcie, również odpowiednik astrologiczny Uran, tak? Planeta Uran, która mówi o tym, że no właśnie, burzy się jeden porządek społeczny, w którym już nie ma tego porządku, no i tworzy się ten dobry, ten właściwy, tak? Runa Gebo to jest najbardziej miłosna runa, moi drodzy, w całym alfabecie runicznym. I zobaczcie, ona się akurat pojawiła w runie w środku, czyli pokazała się jako taka naprawdę bardzo ważna, tak? Bardzo ważna, ponieważ ona dla mnie jest pewnym takim rdzeniem tego rozkładu tutaj. I teraz tak, runa Gebo, moi kochani, Mówi o miłości, mówi o prezentach, mówi o obfitości, wszelako rozumianej obfitości, mówi o połączeniu serc, mówi o połączeniu dwóch dusz, mówi o połączeniu energią bezwarunkowej miłości. Tutaj mamy przepiękne połączenie i synchronizacji energii męskiej i energii żeńskiej oraz odwrotnie, energii żeńskiej i energii męskiej stają się jednością, połączeni z pierwotnym źródłem miłości. Runa Isa z kolei mówi o tym, że co pięknego się wydarzy, no to ja powiem tak. Isa mówi o pewnym zatrzymaniu, czyli kochani, to co wy sobie wymanifestujecie w tym okresie, w tym czasie, dlatego zapraszam do palenia świec intencyjnych, do właśnie tych rytuałów, przepięknych, magicznych rytuałów, które mogą nam przepięknie pomóc odblokować naszą przestrzeń serca na miłość i zharmonizować naszą wspaniałą energię. To, co wy, kochani, tutaj wymanifestujecie w ten czas, to będzie, kochani, z wami naprawdę na długo. To będzie z wami na całe to życie ziemskie, tak? Całe to życie ziemskie. A może i później też dalej, to już zależy od decyzji waszych istot. Gdzie dalej będziecie, tak? <laughs> Po przejściu. Ale nieważne. Kochani, chodzi o to, że ten czas bardzo sprzyja waszej przemianie i on jest dla was bardzo magiczny, piękny i przepowiadający pokonanie problemów, wyjście ze stagnacji i w końcu połączenie się, scalenie się ze sobą i to, co dzieje się w tobie, to dzieje się pięknie na zewnątrz. Więc życzę Wam wszystkiego najabsolutnie cudowniejszego. Te runy zostawię i będę teraz czytać karty tarota. I swoją drogą zapraszam Was, moi kochani, do przepięknych dwóch kursów, które ruszają. Będzie też trzeci, ale na razie nie mogę o nim powiedzieć. W każdym razie tak, 16 sierpnia zaczynamy kurs tarota na żywo. Przez 22 tygodnie spotykamy się raz w tygodniu, kochani, będzie magicznie, zapraszam. Będzie to podróż przez Arkana Wielkie, to jest pierwszy stopień wtajemniczenia. Drugi stopień wtajemniczenia będzie po tym czasie. I kochani, we wrześniu ruszamy kurs pracy z energią, czyli jak właśnie przemieniać, energetycznie modyfikować pewne wydarzenia, wchodzić w przestrzeń i po prostu nawet jeżeli wychodzi negatywny wynik kart, jak to transformować, a jeżeli nie pracujecie z kartami, pracujecie z energią, to też Was bardzo serdecznie zapraszam, jak to wszystko transformować i jak osiągać w rzeczywistości te efekty, których my pragniemy, bo możemy to, kochani, robić, możemy to robić. Nasze przeznaczenie nie jest wyryte w skale, tak? To też jest bardzo ważna informacja, bardzo ważna wskazówka. Przeznaczenie kreujemy w dużej mierze sami, natomiast warto też właśnie mieć na uwadze to, żeby kreować to przeznaczenie samodzielnie, potrzebujemy najpierw uwolnić się ze wszelkich programów, pokonać przeciwności, które zostały na nas nałożone. W tym bardzo pomocna jest też energia czytania, przeznaczenie duszy, które dla Was przygotowuję. Możecie sobie również przepięknie spojrzeć na to, jak to wygląda od strony właśnie Waszych wibracji. Czym pięknym obdaruje nas los i wszechświat w energię tej nocy? Cóż pięknego tu do nas chce przyjść? Jaki może prezent? Jaka niespodzianka? <laughs> Słuchajcie, powiem tak. Wy <laughs> zobaczycie, moi drodzy, że będziecie mieli takie objawienie, tak? Może, kochani, na horyzoncie w ten czas kupalanki zaobserwujecie, że no, braliście udział w jakichś może konfliktach, w jakichś prowokacjach. Może zauważycie również sami po sobie, że na przykład słowa, które wy wypowiadaliście, albo to, co wy manifestowaliście poprzez słowa, myśli, poprzez też to, gdzie dawaliście uwagę i tak dalej, zauważycie, że nie wszystko kreowaliście zgodnie z waszym sercem, tak? No i zauważycie, energia pięciu mieczy mówi o tym, że to będzie taki moment olśnienia. Wow! Po co jakaś walka, po co jakieś kłótnie, po co jakieś sprzeczki, po co w ogóle jakieś wchodzenie w dyskusję, tłumaczenie. Ja mam takie poczucie, że wy coś bardzo wyraźnie zauważycie odnośnie właśnie takich nieprzyjemnych rozmów, tak, że albo dawaliście się prowokować i wchodziliście w ogóle nie we własne tematy, w których Traciliście dużo energii, albo, kochani, po prostu zobaczycie, że to, co manifestowaliście poprzez myśli, słowa, nie było kompatybilne z Waszą energią serca i dlatego też były zakłócenia w Waszej przestrzeni. Kochani, tutaj na pewno uda Wam się zregenerować, uda Wam się wycofać swoją energię z jakiegoś miejsca, albo z jakiegoś konfliktu, albo od jakichś ludzi. Wy po prostu się oddalicie od jakichś problemów, tak? Czy też w ogóle od takich sytuacji konfliktowych. Wy będziecie mieli tę sytuację rozwiązaną, tak? Czyli tu mamy właściwe wykorzystanie szans, czyli przyjdą szanse, kochani, na nowy projekt, na nową pracę, na nową relację, ale jednocześnie z tą nową szansą właśnie przychodzi troszeczkę taka energia chaosu i zamieszania, ale ja odczuwam, że Wy właśnie nie wejdziecie w ten klimat chaosu i zamieszania, że to jest właśnie troszeczkę powiązane dla mnie z runą Iwas, że Wy wychodzicie z chaosu, pokonujecie problemy i mówicie, dobra, teraz to jest ten moment, gdzie cała moja energia powraca do mnie. Scalam swoją energię, regeneruję się w ten czas i podejmuję decyzję o ruszeniu z mocą w nową stronę. Wy też może zobaczycie w tym czasie, że właśnie bardzo dużo energii traciliście na kręcenie się w kółko, tak? Cokolwiek by to nie było, kręcenie się w kółko, może też jakieś działanie pod przymusem kogoś, czegoś. A może jest tak, że działaliście też wbrew sobie na wielu poziomach i Wy to zauważycie i podejmiecie decyzję, że wystarczy, tak? Wystarczy tego, wracam do swojej wewnętrznej spójności. Integruję moją energię, ponieważ chcę ruszyć w nowym, przepięknym kierunku. I zobaczmy, kochani, dalej o tym, czym jest ten as buław. To jest też energia, moi drodzy, seksualna. <laughs> Nic dziwnego, dlatego że wiecie, według wierzeń sławiańskich i tego, co się podaje, Kupalanka to było święto miłości, no, gdzie panie plotły wianki, przepiękne wianki z kwiatów polnych, puszczały je na wodę, a panowie wyławiali te wianki.
Natomiast później to było takie święto, gdzie można było, kochani, wszelkie uciechy miłosne <laughs> czynić bez żadnych zakazów. Taka rozpusta to była. Oczywiście dla dorosłych, tak? Natomiast wiecie, o czym mówię, to było naprawdę takie bardzo piękne święto, święto celebracja, celebracja, uciechy, wielka radość. Wielka radość, dlatego że już ten trudny czas był za nami, tak? Czyli odeszły trudy zimy, odeszły trudy złej pogody, teraz lato, tak? Czyli ta energia świętowania, pojawiają się owoce, warzywa, ziemia jest urodzajna, tak? Czyli no wiecie, nasi przodkowie naprawdę bardzo to doceniali, oni to bardzo celebrowali i im się po prostu, moi kochani, darzyło, bo oni przepięknie żyli w harmonii z Matką Ziemią, o czym my zapomnieliśmy i tak naprawdę dlatego też chorujemy. Ja to, kochani, zrozumiałam już jakiś czas temu. No dobrze, co jeszcze pięknego tutaj? Zobaczcie, rycerz mieczy, rycerz denarów, czyli tu idzie do Was energia mężczyzny albo energia wiadomości od tego mężczyzny. Ale rycerz denarów to jest ktoś stabilny, to jest ktoś ugruntowany, to jest ktoś, kto wie, jak działać, kto wie, co robić. No, niewykluczone, że taki rycerz tutaj pojawi się na Waszym horyzoncie i możliwe, że będziecie z nim po prostu mieli bardzo fajny i miły czas. Również, tak jak mówię, pozytywne wiadomości, ale też, kochani, pozytywne wiadomości o pieniądzach, czy też możliwość w ogóle, że pieniądze do Was przyjdą, tak? Przyjdą do Was pieniądze od na przykład jakiegoś mężczyzny albo od jakiejś ewentualnie instytucji. Więc macie tu pokazany też przypływ finansowy. Również Wy w tym czasie będziecie regenerować swoją energię i to, co ja bardzo mocno dla Was czuję, to czuję dla Was opracowanie pewnego planu, czyli będziecie chcieli do czegoś dojść, coś Wam zacznie się klaryfikować i będziecie chcieli opracować jakiś plan działania, jak krok po kroku właśnie wejść w energię realizowania siebie, ale z taką odpowiednią strategią, z takim odpowiednim planem. I zobaczcie, powiedziałam przez przypadek rycerz mieczy, chociaż to jest rycerz denarów, a teraz wyjęłam kartę rycerza miecza. Czyli możliwe, kochani, że Albo mamy tutaj dwóch panów, albo mamy tutaj na przykład jakieś sprawy formalne, sprawy prawne, sprawy zawodowe. Możliwe, że też pieniądze rzeczywiście z jakiejś instytucji do Was przyjdą. Albo tutaj będzie trzeba, kochani, coś na przykład jeszcze finansowo uregulować, ale to jest w tym aspekcie dobrym i pozytywnym pokazane. Rycerz mieczy to jest energia bardzo inteligentna, więc mogą być tutaj ważne rozmowy, otwarcie się też na czyjeś argumenty. Też to, co mi się pokazuje, że taka próba znalezienia złotego środka pomiędzy zbytnią stagnacją i zbyt dużym pośpiechem, cokolwiek to oznacza. Ale będzie tutaj też taka potrzeba wyważenia pewnych tematów i zrównoważenia tej energii. Dwójka buław mówi o tym, że w okresie kupalanki będziemy podejmować ważne decyzje i kolejne kroki. Będziemy podejmować wybory co do naszej dalszej przyszłości. Tutaj też się pojawia duża tęsknota za kimś, za czymś. Tu się pojawia też tęsknota za ruszeniem w nowym, nieznanym kierunku. Właśnie możliwe, że, kochani, będziecie też wychodzić w tym czasie ze stagnacji, tak? Będziecie wychodzić ze stagnacji, by ruszyć w stronę połączenia, kochani, dwóch mocy. Mocy rycerza denarów i rycerza mieczy, czyli właśnie tej energii stabilnej i energii zaradnej i takiej sprawnej. Ale możliwe, że też będziecie mieli wybór pomiędzy na przykład pomiędzy jednym mężczyzną a drugim mężczyzną, niewykluczone. Albo też będzie wybór związany z tym, w którą stronę mam iść. Czy właśnie w stronę stabilną, czy może jednak odważyć się ruszyć w nowym kierunku. Tutaj też, kochani, jakieś plany, wyjazdy, jak najbardziej tak, będą też w grę wchodziły. Karta umiarkowania mówi o tym, że widzicie, to jest przepiękne, ponieważ tu się zadzieje coś bardzo ważnego. Wy zostaniecie obdarowani energią zharmonizowania przeciwieństw. I to jest przepiękne. Co to oznacza? Czyli widzicie, tu się zarysowuje cały czas ten dualizm, tak? Stabilność, szybkość, podejmowanie wyborów, wychodzenie z tego, co znam.
Idę w stronę nieznanego. Mam plan, wprowadzam go w życie. Zamieniam smutek w obfitość, zamieniam smutek w złoto i równoważę moją energię, łączę też przeciwieństwa. Możliwe, że też wasz mężczyzna, czy też mężczyzna, którego zapoznacie w najbliższym czasie, jest teraz na takiej drodze, kochani, równoważenia swojej emanacji. Bardzo możliwe, że też i to się bardzo korzystnie przełoży na waszą relację, czyli ten mężczyzna, o którym wy myślicie, czy też ten mężczyzna, który się pojawi w waszym polu, po prostu buduje w sobie stabilność i zaradność. Tak? I wchodzi w swoją energię mocy, wchodzi w energię umiarkowania, czyli w taką energię właśnie połączenia dwóch skrajnych biegunów i zrównoważenia swoich emocji. I to się bardzo korzystnie przekłada na waszą relację, tak? Energia Pazia Kielichów mówi o tym, że też w tym czasie poczujemy taką większą kreatywność, lekkość i takie zaproszenie do zabawy. Czyli będziemy tutaj mieli w sobie taką iskrę, że wow, chcę się bawić, wow, patrzę na siebie oczami dziecka, cieszę się, że jestem, cieszę się, bo przychodzą do mnie przyjaciele, piękne, miłe wiadomości, niespodzianki, czyli pojawia się też radość, kochani. Dobrze, zobaczmy z kart romantycznych, co tutaj dla Was, co z kart romantycznych dla Was. <laughs> Kochani, no to teraz tak. Mężczyzna w waszym polu, jest mężczyzna w waszym polu i to jest ten jedyny mężczyzna. Natomiast może być tak, że wy poznacie tego jedynego mężczyznę i on już jest energetycznie w waszym polu, ale jeszcze się nie zmaterializował, tak? Ponieważ możecie być na takim etapie na przykład swojego życia, gdzie dopiero wychodzicie właśnie z jakichś trudności, z jakichś przeciwności i dopiero nastąpi to połączenie na, <laughs> no chcę powiedzieć, na wieczne istnienie waszych dusz i ducha. A więc wow, przepiękna energia, kochani, no manifestujcie, manifestujcie, zamawiajcie też właśnie świece rytualne, bo to wszystko przyniesie Wam upragnioną miłość i przyniesie Wam tego upragnionego, wspaniałego partnera, a jeżeli już jesteście w relacji, no to ta relacja ma szansę na transformację, na zrównoważenie energetyczne. No i kochani moi, zobaczcie, w tym wszystkim, to wszystko, co się teraz tutaj manifestuje, w Waszym życiu. Jest mocno związane z uzdrawianiem rodzinnym, czyli jakieś tematy rodowe, jakieś blokady zostają tu uwolnione. To jest ktoś, kochani, kto powraca do Waszego życia, ponieważ był po prostu Wam przeznaczony. Z poprzednich żyć on powraca i następuje, kochani, wycofanie ze świata zewnętrznego, czyli po prostu w momencie pojawienia się tej osoby w Waszym życiu Wy mówicie, wow, to jest ta właściwa osoba, ja ją kocham, ja chcę z nią być i this is it, tak, to jest to. I świat zewnętrzny przestaje istnieć, bo następuje połączenie, zharmonizowanie Waszej energii w Was i to się przejawi na zewnątrz. I tego Wam życzę. Bardzo ładne czytanie, życzę Wam wszystkiego, co najpiękniejsze. I zapraszam Was do kursu Tarota i kursu pracy z energią. Kurs Tarota 16 sierpnia, kurs pracy z energią wrzesień. Kurs pracy z energią będzie kursem trzydniowym, konkretnym, bardzo jasnym. Zapraszam wszystkich tych, którzy pracują kartami, którzy pracują też energią. Będzie to bardzo fajny i ciekawy kurs. Jest jeszcze trzeci kurs, ale o nim będzie za chwilkę mowa. Jest on mega tajemniczy. Bardzo się cieszę już, że będę go tworzyć. No, także jeżeli macie ochotę na kosmogram, przeznaczenie duszy, jeżeli macie ochotę na czytania, sesje uzdrawiające, świece intencyjne, rytuały, to zapraszam serdecznie. Wszystkiego dobrego, no i pa, pa, kochani.